Dam to wyżej. Dobra, i czekaj, goście.
To ja też dam jaśniej.
Czy jest tu Patrycja? Dobra, czekamy na Patrycję. Hello, witajcie.
Hej, cześć.
Hello, hello. Cześć Patrycja, cześć Gosia. Witajcie.
Hej.
Cześć, słuchajcie, gadamy o programie Zróbmy sobie dom. Dzisiaj był ósmy, ósmy odcinek. Hejo, właśnie po odcinku. Cześć Werka.
Hej.
Czekamy, słuchajcie, dzisiaj będziemy mieć live'a z Patrycją Janowską. Czekamy, aż się pojawi. Eee, no musi mi się tu pojawić. O, jak ja się tam, jak ja się tam, e, jak ja się tam odpalę, to już ci mówię, że będzie... A, oki.
O.
To Instagram. Dobra. Dobra.
No to... Mm, no ale tak, no to nie mam jak tutaj, bo tu nie jest telefon.
Dobra. Ehm,
Czy, czy znasz hasło?
spróbuję.